Pika i lecimy! A dzisiaj kukiełkę pokonałem, papierusa, no to więc przepraszam. Ale na normalu lecimy. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Okej. Czemu ty masz jakieś takie dziwne napisy? Okej. Niebieski to wiadomo, chyba każdy wie. A jeśli ktoś... A i taka promocja, mam nadzieję, że twórca, czyli Tobiasz Lis to ogląda. Bo taka, ten, jeśli ktoś nie grał w Undertale'a, to polecam zagrać, albo w Battletail'a, bo tak jest super, takie masz złożone życie, sam zgranie. Wtedy pająk ten, no, ten co je babeczki, jakby sprzedaje babeczki, nie przyjdzie do ciebie w nocy pod kołderkę, a ty będziesz mógł sobie smacznie spać. No chyba, że lubisz oglądać do północy, bo ja też czasami do północy na telefonie coś tam robię. No nie no, znowu mnie tymi kamieniami rzucasz, weź przestań. Kurde, skąd ty wziąłeś tyle kamieni? Weź mi to wytłumacz.
A za tydzień będziesz miał sobotę czy piątek
Ale ja nie umiem ich mijać. A jeśli się skończą bossy, no to będę tych rasistów
To.
nie komentować, proszę. Co to jest? Ale pierwszy raz ten atak widzę. Znaczy może nie pierwszy, ale nie pamiętam tego. Wystarczy po prostu tutaj chyba stać. Ale... Aha, czyli znalazłem nowy sposób albo... Okej. Okej, ale tutaj wystarczy... Czy tutaj... Tak, wystarczy tutaj stać. Ej, ale jest co teraz. Bo mogę sobie tutaj tak stać i one mi nic nie robią. A czemu ty uszy sobie... Ale ty wiesz, że ty sobie uszów nie zakrywasz? Bo ty przecież sobie głowę jakoś łapiesz. To głowa cię boli? Jak cię głowa boli, to się jakieś tabletki bierze, a nie walczy się z niewinnym człowiekiem. Okej, no w końcu. O, już przestał. O kurczę. O nie!
Giń, proszę. No ale jak ja mam się zatrzymywać w momencie, kiedy on robi ten swój niebieski ogon i kamień na mnie leci, no to jak to kurde mam ominąć?
Tak.
Dzięki za poradę.
Nie ma za co.
Poczekaj chwilę. Dobra, nie chcę już czytać. Ej, znowu będziesz na mnie te kamienie wysyłał. Ja tych kamieni nienawidzę. Kurde. Czemu słyszałem dźwięk, jakbyś coś do mnie pisał? Gra mi się zbugowała, czy co? Ej, wait, what? Aha! Czy jest szansa, że albo mi się gra zbugowała i tak przez chwilę nic nie robi? Jest! Pokonałem. Ale chyba nie wiem. Od kiedy tak jest? Dobra, więc trochę podejrzane. Trochę podejrzane. Czy ja nie pokonałem jeszcze jakiegoś tutaj? A mogę tego Snow Drake'a na hardzie jeszcze? Czemu nie? W sumie. Czemu nie? A ja naprawdę podziwiam też takich youtuberów, którzy nagrywają coś po 5 godzin, jakaś jest długa gra i oni tą całą grę nagrywają tam w jednym odcinku. Jeszcze oni potem mają to siłę montować i wycinać.
Dzięki. Chciałbym ci przypomnieć, że montowałem 3 godziny, 3 godziny temu.
Aha. Ale to i tak. A wyobraź sobie, że masz 5-godzinny film montować. Kurde, ja nie umiem tego omijać, bo to skądś, bo to z jakichś niefajnych miejsc musi się wyłaniać. Proszę. Leave me alone.
Leave me alone, proszę. Okej, dobra, przeszłem. Jest Snowdrake! O, tak! Złapałem Snowdrake'a.
Złapałeś? A co on, Pokémon?
Tak, dokładnie, Pokemonem jest. Stał się normalnie Pokemonem. Tutaj jest mój creator, Sansgranie. Hello, I'm Sansgranie. A czemu to jest jeden atak tylko? To jest... A ja wybrałem, że custom, a to jest tylko jeden. Aha! Przecież ja... Chwila, że co? Wait. Dobra, coś się pomieszało chyba. Bo nie, czy ja... Bo ja już pokonałem chyba Mafeta. Dobra. No chyba, że ja nie pokonywałem chyba So Sorry'ego. So Sorry'ego, nie. Ale żebym powiedział. Mafeta pokonywałem, ale... Chwila. Czy ja nagrywałem to? Jest szansa, że albo nie nagrywałem, albo zapomniałem o nim, albo przegapiłem, nie wiem. Dobra, tak czy
Albo to jakaś inna wersja.
No, albo to jakaś wersja beta. Dobra, tak czy siak, widzowie, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał i do zobaczenia.